Cześć! O, jak miło Was widzieć w Czytankowie. Mam tyle Wam do powiedzenia. Tyle się wydarzyło. Od czego tu zacząć? Zacznę od początku. Wydarzyło się to 6 grudnia, czyli w Mikołajki, z samego rana. Otwieram jedno oko, drugie oko, przeciągam się, siadam i co widzę? Na poduszce leży prezent i czapka Mikołaja. O ta, którą mam teraz na głowie. Prezent był opakowany w granatowy papier ze śliczną czerwoną kokardą i była na nim karteczka dla misia, maskotki Biblioteki Publicznej na Targówku, czyli dla mnie. Ale się ucieszyłem. Szybko otworzyłem prezent i wiecie, co tam zauważyłem? Książkę. I to jaką fantastyczną książkę. Mikołajowe gawędy. Książkę tę napisała Mariola Jarocka, a zilustrował ją Janusz Tycner. Mówię wam, jaka ona jest interesująca. Bardzo bym chciał przeczytać wam fragment tej książki. Zatem zaczynamy. Nie wszyscy pewnie wiecie, że na dalekiej północy, w domu otoczonym zewsząd śniegiem i lodem, znajduje się siedziba Mikołaja. Tak, tego samego, który rozdaje dzieciom prezenty w dzień swego święta, czyli 6 grudnia. Mikołaj, choć to może wydać się dziwne niejednemu z was, mieszka od wieków w tej zimnej, choć pełnej czarów krainie. I od dawna też stara się sprawić, by ten jeden wieczór miał dla dzieci niezwykły smak. Smak radości, niespodzianki i ciepłego uśmiechu. Wszyscy wiemy, jak wygląda mikołajkowa uroczystość. Nie wiemy jednak, że przez cały długi rok Mikołaj starannie przygotowuje się do tego dnia. To święto jego oraz tych, których obdarowuje. Jednak prezenty nie powstają dzięki magicznym słowom. Prezenty trzeba przygotować, a do tego potrzebny jest czas oraz pomocnicy. Nie jestem pewien, czy wiecie, ale na całym świecie jest wiele osób, które pomagają Mikołajowi. Organizują zbiórki prezentów dla najbardziej potrzebujących, przygotowują wesołe zabawy, odwiedzają dzieci przebywające w szpitalach i domach dziecka. Bo to przecież tak pięknie zrobić coś miłego, coś niezwykłego, coś, co rozgoni ponure chwile i zapali w czyichś oczach iskierkę radości. Tak miło zasłużyć sobie na czyjś uśmiech i dobre słowo.
Jak widzicie, praca ta wcale nie jest łatwa. Nic więc dziwnego, że oprócz ludzi, których nie brakuje i którzy chętnie pomagają w przeddzień Mikołajowego święta, w przygotowaniach tych uczestniczą także skrzaty. Skrzaty, które od bardzo dawna mieszkają na tym mroźnym pustkowiu. Choć pracują ciężko, bez wytchnienia i nie mają wiele czasu na odpoczynek, to każdego wieczoru, gdy zegar w salonie wybije godzinę 18, zbierają się, aby posłuchać Mikołajowej gawędy. Opowieści o tym, jak zmieniał się świat, ludzie oraz samo święto. Bohaterami tych opowieści bywają ludzie, skrzaty, zwierzęta i sam Mikołaj, a więc ci wszyscy, którym przesłanie dobra, pomocy i radości są szczególnie bliskie. Na kartach tej książki znajdziecie właśnie takie opowieści. Usiądźcie więc wygodnie i posłuchajcie Mikołajowej gawędy. A gawędy będą opowiadały o tym, jak Mikołajowy kot sprawił, że noc stała się magiczna, o tym, jak chęć niesienia pomocy innym przetrwała 2 tysiąclecia, o tym, jak mały skrzacik chciał zostać wielkim pomocnikiem, o tym, co każdy z nas może zrobić, czyli jak pomóc innym, o pewnym upartym skrzacie oraz o tym, skąd się wzięła czekolada, o tym, jak nieszczęście może się stać początkiem czegoś dobrego. Mam nadzieję, że zachęciłem Was do przeczytania tej książki. Ja przeczytam ją jeszcze raz. Tak mi się bardzo spodobała. Książkę tę możecie wypożyczyć w bibliotekach na Targówku. A dzisiaj mówię Wam już do widzenia.